Kuźwa, a na podglądzie tak było fajnie widać. Kuźwa, na podglądzie tak fajnie było widać, że wszystko jasne, a teraz no dobra, powiedzmy, że jako tako to wygląda, mniejsza z tym. Dzień dobry. Dzisiejszy temat dość szczególny, bo jak zapewne dobrze wiecie, od kilku dni w internecie się leje fala historii kobiet, które były źle traktowane przez wrestlerów pod względem przemocy fizycznej, psychicznej, seksualnej. Hashtag speakingout, no właśnie. No i tak jak Ring of Honor na razie tak bokiem ominął falę, tak jednak jedna czołowa postać tej federacji została tą falą uderzona, a tą osobą jest rzecz jasna, jak już sami dobrze wiecie, Marty Scurll, czyli obecny booker R O H i jeden z czołowych wrestlerów w Ring of Honor. Ciekawe, czy słychać to szczekanie, bo tam pies mój mówi tam do innych psów, oglądajcie Ring of Honor. Przechodząc do tematu, do tematu jest poważny. dwudziestego drugiego czerwca na Twitterze kobieta pod nickiem MyStickTTN, nie wiem, czy to dobrze odczytałem, <laughs> oświadczyła ta kobieta, że w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy miała tej organizacji, troszeczkę ta kobieta wypiła i poza areną później Marty Scurll, no tak był bezpośredni, po prostu zasugerował, żeby poszli do jej hotelu, wiadomo w jakim celu. Poszli rzeczywiście, do pokoju się dostać nie mogli hotelowego, ponieważ no, o, tak kobieta akurat klucza nie miała, tylko klucz miała jej koleżanka, ale to Martiemu w niczym nie przeszkodziło. Mimo tego, że wiedzieli, że no, do pokoju się nie dostaną, to Marty odprowadził dziewczynę do tego hotelu. Weszli do hotelu i gdzieś tam na korytarzu Marty usiadł na krześle i zalecił tej kobiecie, aby swymi ustami wzięła się do roboty. Później Marty Scurll miał przejść bardziej do rzeczy, ale przybyła wspomniana wcześniej koleżanka i Martiego przegoniła. No i nazajutrz Marty Scurll na swoją walkę się nie stawił. Tak wygląda to w kwestii tego, jak zaprezentowała to, jak opisała to ta kobieta. A jeżeli chodzi o samego Martiego Scurlla, to dzień po ujawnieniu tego wydarzenia wystosował on swoje oświadczenie w tej sprawie i to aż dwukrotnie. Za pierwszym razem Marty powiedział, że ich zetknięcie było, odbyło się za obopólną zgodą, ale jednocześnie też tam rozumiem, że, że ta kobieta no, postrzega to jako część dużego problemu, z jakim obecnie to wrestlingowe środowisko się zmaga. No i Marty też prosił, żeby nie atakować jej za pośrednictwem mediów, no bo jak najbardziej ma ona prawo zabrać głos w tej sprawie.
A w swoim drugim oświadczeniu Marty no, odniósł się już tak do tej konkretnej sytuacji, mianowicie Marty przyznał, że zbliżenie seksualne było. Co prawda dopiero później tam dowiedział się, ile ta dziewczyna ma lat, ale no, nie uważa też, żeby to miało być dla niego jako jakieś rozgrzeszenie. No i dalej tam parę słów o tym, że no nawet tam nie może sobie wyobrażać, jak cięż-, ciężko musiało jej być, żyć z takim czymś, tym bardziej, że ona była i jest fanką wrestlingu, a to środowisko wrestlingu tak ją zawiodło. Dlatego też Marty, jak powiedział, obecnie jako swój priorytet określa szukanie przebaczenia i dążenie do bycia lepszym człowiekiem. I jako puentę Marty rzekł, że system musi się zmienić, aby chronić tych najbardziej wrażliwych i zapewnić ekosystem, w którym kobiety i fani mogą bezpiecznie angażować się i brać udział w wrestlingu. No i tam jeszcze na koniec, że czas skończyć ze słowami, a czas przejść do czynów. Tyle jeżeli chodzi o fakty. Jeżeli jeszcze mogę od siebie swoją opinię. Moim zdaniem w tym pierwszym oświadczeniu Marty słusznie wspomniał i tego należałoby trzymać, aby nie angażować się. Można oczywiście komentować, takie jest prawo każdego, że może komentować tą sprawę, ale atakowanie jednej czy drugiej strony tak naprawdę nie ma większego sensu. Po pierwsze dlatego, że jak wspomniał Marty, było to za obopólną zgodą i jak też tam wspomniał, no, zgodnie tam z prawem U K było to legalne. Jest to oczywiście trochę, powiedzmy, takie mm, poczucie, że oburzające, no ale jednak moim zdaniem te dwie strony powinny to ze sobą wyjaśnić. Ja no nie, domyślam się, że po ujawnieniu oświadczenia od tej kobiety Marty Scurll skontaktował się z nią, chociażby nawet przez tego Twittera, tam jakieś wystosował przeprosiny, mam nadzieję, że tak było. Moim zdaniem nawet powinien tak poczynić, w końcu jest teraz osobą no, wysoce reprezentatywną, jako ten główny booker Ring of Honor, więc po prostu sądzę, że w jego interesie jest, aby, aby zadbać o tą sprawę, aby po prostu no, z tą kobietą załatwić sprawę i po prostu wierzę w to, że tak też uczynił i wierzę w to, że przypadek Martiego Scurlla jest jedynym przypadkiem, który tyczy się e, rosteru Ring of Honor. Sama sytuacja, można o niej by długo mówić, e, ale po prostu niechaj prawda wyjdzie na światło dzienne, niechaj sprawiedliwości stanie się zadość i niechaj nadejdzie ten czas, kiedy znów będziemy mogli skupić się na tym, co najważniejsze w tym środowisku wrestlingowym, czyli wrestling sam w sobie, abyśmy mogli emocjonować się tym, co może nam zaoferować wrestling. Oczywiście głównie mam tu na myśli Ring of Honor, które liczę na to, że rzeczywiście w przyszłym miesiącu powróci do akcji, ponieważ tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, krążą plotki, krążą pogłoski, że właśnie mniej więcej w połowie lipca Ring of Honor miałoby powrócić do akcji, tym bardziej, że no tak jak ogłaszali R O H-owcy, najpierw anulowanie wszystkich eventów do końca maja, do końca czerwca i teraz co? Czerwiec pomału nam się kończy, a my nic nie mamy jakiejś żadnej informacji do tego, żeby dalsze eventy, żeby w lipcu też miało nie być nic. Dobra, tak żeśmy powiedzmy połączyli dwa tematy, ale niech będzie, bo i tak wszystko sprowadza się do jednego, mianowicie, że oglądajcie Ring of Honor.